Witam, witam, piękni widzowie. Neeko w dżungli dostała zmiany, dzięki którym może zmieniać się w plancika, bądź w miniona, bądź w blue buffa i inne typu właśnie potwory, co jest bardzo śmieszne. E, oglądamy repa Canyona, czyli mistrza świata z dwa tysiące dwudziestego roku albo dwudziestego pierwszego, jak dobrze pamiętam. Więc no, poziom będzie wyśmienity oczywiście. Wydaje mi się, że Neeko w dżungli będzie dużo lepsza, ponieważ dostała no ogromne buffy na dżunglę. Q zadaje tam e, dużo więcej obrażeń i ten i te gankowanie, które później zobaczycie, no sprawia, że na low elo zwłaszcza, no będziecie mieli free killa, free killa co chwilę, naprawdę. Szczególnie teraz abuzujcie to, ponieważ jak się ludzie nauczą grać, to nie będzie tak łatwo, ale jak będziecie grali teraz tą Neeką w dżungli, no to obiecuję wam, że free kille totalne będziecie mieli. Tylko, no, musicie podstawowe mechaniki załapać tej postaci, a to chyba ona nie jest taka skomplikowana. Dobra, zwróćcie uwagę teraz. On nie powinien w kanonie się zmienić, on cofa, o właśnie. I zmienia się w castera. Uważam, że powinien zmienić się w melee miniona, ale chyba nie, nie mógł dojść, bo był za późno. Bo jak jesteście melee minionem, to jest wam oczywiście łatwiej zesnarować tutaj przeciwników. No teraz jesteście, no jest troszeczkę dalej niż jakby był melee minionem, prawda? Ale patrzcie, <laughs> oni się totalnie nie spodziewali tego. I tak, i tak oto właśnie mamy kilka na bocie. E, Jinx spaliła summonery, on też użył sp- summonera na Neeko. W ogóle zobaczcie na runy: Dark Harvest, Cheap Shot, Eyeball Collection, Ultimate Hunter i Cosmic Insight i Hexflash. Hexflash bardzo dobry na tej postaci jest, ponieważ no zobaczycie, jak on później przez ściany będzie po prostu hexflashował i będzie fajnie łapał właśnie przeciwników. W ogóle to, co zrobił w tym momencie, dużo ludzi pewnie nie zdaje sobie sprawy, ale Akshan nie ma flasha, a Sejuani i Sejuani Sylas to jest linia, która bardzo dobrze współgra ze sobą i fajnie gankują mida, okej. Tutaj Rell ładnie uratowała sytuację. Przeżyje chyba, co? Jest, on nabije dużo bazowych, dem- bazowych obrażeń. Masakra. Patrzcie, to co po, po, po takiej akcji musicie zobaczyć, czy powinniście dopuszować wave'a, czy nie. No w tej sytuacji wave był w tragicznej pozycji dla Akshana, więc tutaj dopuszował tego wave'a, sfarmił sobie expa dodatkowego i goldzika. No i zasuwa górę. To, co chciałem powiedzieć, to zobaczcie, jak on zwardował dla Akshana tam od dolnej strony w wypadku, jakby Sejuani gankowała. Oczywiście to Sejuani zgankowała od linii, przez co no, ten gank był dużo gorszy, ale granie dżungli to nie jest tylko farmienie czy chodzenie, nie wiem, po liniach, jak widzimy darmowego ganka. Jest to właśnie stawianie wizji naszym teammateom, kiedy no oni szczególnie potrzebują, bo Akshan no chce się cały czas bić z tym Sylasem, a Sylas i Sejuani mają dobre właśnie duo dwa na dwa, więc w takiej sytuacji a nasz Akshan potrzebuje oczywiście wizji. I tutaj kolejny gank jako melee minion, znaczy y, caster minion.
Patrzcie, jak on ładnie tutaj udaje tego miniona, to jest piękne. A przeciwnicy nie- No, ta fala jest taka duża, że przeciwnicy tak tam nie mogą policzyć tych minionów. Pewnie zapomnieli totalnie o tym. Bo jak to jest normalny wave, sześć minionów, to no to jest chyba obvious, nie? Jak jest siedem minionów, a nie sześć. Ale jak jest taki zestakowany wave, no to już tak inaczej. No i o, hopsają do przodu. No ta Jinx będzie martwa chyba i straci dużo bardzo. Rell umarła, ale zobaczcie. Jest dwa na dwa dalej, ale support, support drużyny niebieskiej umarł, ale czerwonej został, więc o, ale ładny nożyk. No więc mają przewagę damage'a, nie? Bo oni zabili pierw A D carry. Jakby Jinx przeżyła, to ona by dużo więcej biła, ponieważ lethal tempo i A D carry, no... No, w końcu by zadawała potężne obrażenia, ale oni właśnie zabili ją jako pierwszą. Nautilus ma te combo i po combo tak jakby wali autoataki, no bez celu, nie? Pierwszy item, jaki kupił, buty. A buty są po to, dlatego że jest solo A P, więc no będzie zadawał więcej obrażeń. Po drugie, w dżungli, bo zwłaszcza na solo queue, cały czas jest jakaś akcja, przez co możemy gankować non-stop. O i właśnie, dzięki butom, zobaczcie, dzięki butom mógł wejść teraz w melee miniona. Bo jakby nie miał butów, by nie dobiegł do tych minionów z przodu. Ej, ale genialne, dlatego też buty kupił w sumie. Patrzcie. I do przodu, tak jakby, żeby, żeby przeciwnik się nie spodziewał tego. O! Ta Sejuani nie spodziewa się tego na sto procent. Ona się przestraszyła, wydaje mi się, w tym momencie. On się przestraszył. No i co, dobije sobie minionki. W ogóle nie sfarmił swojego blue buffa chyba jeszcze przez całą gierkę. Bo farmienie kampów jest overrated. O, zmienił się w castera <laughs> i teraz sobie chodzi po rzeczce jako caster minion. Okej. Wróci do normalnej formy, zmienił się w Akshana. Jaxa trochę useless. Dobra, bierze blue buffa w minucie siódmej. Jest to w sumie, no, taki timer, w którym się powoli drugi blue buff powinien respić. Jakby za... <laughs> Nie, co on robi? <laughs> Zmienił się w golema. Kraba chyba się nie opłaca zmieniać, bo on jest bardzo wolny, z tego co wiem. Jak blue buffem jesteście, to wasze autoataki też są bardzo wolne. Ale jesteście, no, kotletami takimi śmiesznymi wtedy. W sumie najważniejsze na Neeko jest farmienie raptorów. Patrzcie, jak ona szybko je robi. No, E Q i parę autoataczków bez smite'a by to zrobiła. Nie robi red buffa, co ciekawe. Idzie pierw na golemy? Nie, patrzcie, on idzie na falę minionów, żeby się zmienić tego miniona. Czemu się nie zmienia od razu? Ciekawe, czy, czy, ciekawe, czy on coś miał jakiś zamiar tutaj, albo po prostu nie mógł kliknąć. O, jest na przodzie, <laughs> Jezu, ale muszę, muszę zagrać Neeko, to jest taki banger na pewno. Ciekawe, czy przeciwnicy się skapnęli, że to jest jeden melee minion więcej, jak myślicie? Tu, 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 tu. To powinna dać by taka muzyczka z tych, z rekinów, jak rekiny są wokół, nie? Jest taka muzyczka grozy.
O, słabo zagrał tym minionem. Bo tak jakby nie udawał, że autoatakuje. O! Jinx już, Jinx wiedziała. Jinx wiedziała o tym, że on jest minionem. Wydaje mi się, że słabo zagrał tutaj. Nie przyaktorzył aż tak, ale... Ale na, wa na waszym elo poniżej mastera uważam, że przeciwnicy nie, na, na to nie będą zwracać uwagi nawet. Szkoda, nie wyszło. A to jest w sumie lipa, bo mógł zrobić red buffa i golemy w międzyczasie, może by wbił szósty level, bo tak to miał piąty. Przez to ta walka wyglądała tak słabo. Patrzcie, mu zabra zabrakło mu legitnie dwóch minionów chyba, żeby właśnie dobić szósty level, ale chyba to by nic nie dało. Idzie po Grompika, wbije szósty level i zobaczymy, czy będzie grał pod Heralda. No chyba powinien grać, bo tutaj właśnie Sejuani wzięła w tym momencie Dragona, więc warto byłoby wziąć coś na górnej stronie mapy. Z tego co widzę, patrząc na paski zdrowia, to Jax i Poppy mają bardzo low życie. Zakładam, że on przyjdzie tutaj sfarmić killa. <laughs> On nawet już nie idzie tak z wave'em? Okej, idzie z wave'em. Ale te buty mu przeszkadzają chyba, <laughs> jest killek. <laughs> Śmieszne. W szoku był na pewno. Znowu zmieniła się w miniona i zasuwa. Okej, nie robi Heralda, bo uważa, że Jax musi cofnąć, co no, na pewno się stanie, bo ma zero życia. I Poppy ma T P. No i jest walka jakaś tam idzie oczywiście, nie? Zobaczmy, jak to wygląda będzie. Okej, uratował Akshana w sumie. Hopsnął tutaj dwóch. Akshan umarł, bo jest kotletem. Ale dużo, taki bije bardzo dużo damage'a. Ono teraz tak jakby ma poszerzony hitbox. Zmienili to teraz w tym patchu. No, widzicie, jak na hita biorę, bierze tego, tego kampa. Powalone to jest. Co jest? Aha! On wysłał klona, który tak jakby recalluje, rozumiecie? Przeciwnicy myślą teraz, że on zrecallował i idzie zgankować topa. A jak to wyjdzie i zabije, to, to mo, maszala El Genius. Pa, minion gankujący. O kur... to wyszło. Zabije? Zabij. Poppy ma flesza? Nie ma. I cyk. Oh my god, jaki on jest geniuszem. Neeko udająca Rico i gankuje topa jako minion. Nie, to jest banger. Jezus, ale... Ale mam ochotę weź... Nie mam konta żadnego w brązie, ale jakbym szedł na, na, na brąza i bym grał tą Niką, to... Jezu, to byłoby śmieszne. Może znajdę jakieś konto, co? Okej. Pamiętajcie, że E, jak rzucacie przez jakąś... przez miniona, czy właśnie przez Heralda. Okej, wzięli Heralda. To druga osoba i trzecia i tak dalej dostają dłuższego snera. Chyba o dwa razy dłuższego z tego co wiem. Nie pamiętam, nie grałem Neeko bardzo długo. Ale dlatego przez miniony rzucane E no, jest dużo lepsze, bo później przeciwnicy są zesnerowani.
I więcej ki- hitów z Q dostaną. Bo jak traficie przeciwnika z Q, to ono wybucha jeszcze dwa razy. Tak samo e, duże kampy, na przykład właśnie Grom czy duży wilk, red buff, one też jak dostają z Q, to wybuchają jeszcze dwa razy, patrzcie, bo może nie wiecie o tym, pa. Raz, dwa, trzy. No, po, jedn- po pierwszym wybuchu dwa razy dodatkowe. W red buffa się chyba nie będzie zmieniał, troszeczkę useless. Golemów nie bierze, tylko bierze teraz raptory, preferuje i będzie szedł do góry. Uważam, że robienie golemów jest troszeczkę słabe na solo queue, bo one są bardzo daleko, jeżeli chodzi o położenie między midem albo topem i no nie jesteś tak jakby na bieżąco w akcji. Była ankieta, w której właśnie pytałem, jaką rolę chcecie nagrać, znaczy, żebym ja nagrał, to dodaliście właśnie tam wszyscy, że chcecie dżunglę, chyba było trzydzieści procent na dżunglę, więc jak tutaj idealnie Neeko e, wyszła w nowym patchu, zbufowana, no to musiałem wam nagrać. A Canyona też chyba nagrywaliśmy kiedyś, jak Nidalką grał. Tam było chyba jak gra najlepszy dżunglę na świecie, coś takiego. To już... No teraz już nie jest, okej. No i gank uważam, że udany. Okej, zmie... <laughs> zmieni się w planta? Ale on spowolniony jest, patrzcie, jak kotlet taki idzie. <laughs> Nie, to useless, useless zmieniali się w to. Czy oni zdejmują? Jezu, jaki on damage ma. Dobra, a w sumie ta Poppy miała zero cztery, dobra, myślałem, że to ona jest bardziej tutaj, nie wiem, w grze. Ona jest out of the game totalnie. Jaki ten protobelcik? Protobelcik chyba, no jedna, jeden z lepszych itemów na Neeko, ponieważ no żeby dobiec do przeciwników z ereczką, no to protobelt tam dużo tutaj ułatwia te zadanie. E, Zobaczymy, czy dobiegnie, żeby zmienić się w miniona. Chyba nie zdąży.
빨강 팀의 포탑이 파괴되었습니다.
Nie, już tutaj e, miniony się rozbijają. Może się w Warda zmienić? O, hopsnął sobie w Warda. Okej, idzie jako Wardzik. <laughs> Widzieli go, ciekawe co oni sobie widzą. Ciekawe co oni myślą sobie, jak taki ward idzie. Bo to na minimapie nie wygląda, że to Neeko idzie, tylko widzą, że tak jakby, że to ward się przeru- porusza. Zobaczcie tam na minimapie. Okej, zmienił się w pinka i na ma- minimapie widać, że to jest pink ward, rozumiecie? Więc jak przeciwnicy mieliby tu wizję, on by wszedł jako pink ward, to by myśleli, że to pink ward wchodzi. I jak ktoś, nie wiem, nie jest, nie ma więcej I Q niż osiemdziesiąt, to no to by pomyślał, <laughs> że, że to Neeko nie ma, nie? O, Sejuani idzie? Okej, Sejuani widzi Pink Warda. Ej, Sylas też tu jest! Ona... O <laughs> Co jest? Ej, dobra. Zadymka nam tyle zma... Fleszuje od Sylasa ładnie. Okej. Ważne jest, żeby jak najdłużej przeżył, bo on ma bardzo ogromny damage na tej Neeko.
O! A w ogóle Jax tutaj telepował. Ładnie, ładny teleport od Jaxa. Ojejku. Oj, wylał się, wylał się. Niepotrzebnie te Q dawał, bo przez to Q umarł. Bo on by wyszedł z tego turret range'a. Ale, ale zajebiste to było, widzieliście? Jak, jak Akshan umiera od zero pięć Poppy? Ej, w ogóle uważam, widzowie, że Poppy na topie jest, jest O P czempionem. Naprawdę, Poppy na topie jest O P. Albo Poppy na saporcie. Grałem dzisiaj gierkę, gdzie Poppy na saporcie solowała przeciwnego A D carry. No tak w piętnastej minucie, ja nie wiem. Ten czempion jest tak ukryto broken, że nie, niewiele ludzi o tym wie, naprawdę. Grajcie Poppy. Oczywiście po bazie nie robimy golemów, tylko idziemy na raptory i jesteśmy jak najbliżej drużyny. Dragon też zaraz wstaje, więc zobaczymy, jak tutaj będą grali chłopaki. Przeciwnicy będą musieli odpuszować topa, bo zobaczcie, jaka duża fala minionów jest. Więc granie na czas jest dla nich lepsze, uważam. Jak się Poppy pojawi na górze albo ktokolwiek inny, no to oni raczej tutaj powinni zacząć od razu to robić. Okej, widzę tego Sylasa, okej, obił go leciutko. Albo nie obił, <laughs> został wysadzony, <laughs> został bomba i szafir zrobiony. Oczywiście Poppy totalnie tutaj behind postać jest lepsza niż Jax. Żartowałem. Albo nie? Nie wiem, zobaczymy. Pum, dobra. A to wiecie, to wina Akshana, bo Akshan poszedł na, na bota jak głąb jakiś. A oni tutaj walczyli o tego mida akurat. To jest w ogóle high elo gierka, widzowie. Bo ta Jinx, z tego co pamiętam, ma tysiąc trzysta punktów na Korei. A Canyon ma chyba dwa konta właśnie tysiąc dwieście punktów. Drugi item stopwatch, więc będzie szedł Zonie. Zonia jak najbardziej ok, kiedy gra na Sylasa, Sejuani czy Poppy. Na Nautilusa samego Zonia jest dobra, ponieważ magowie, w sumie, nie wiem, nie ma takich postaci za dużo, którzy, które mogą zdodżować Erkę Nautilusa, na przykład Lissandra Erką swoją, nie? Może. Ale no wiele, wiele czempionów nie może, no w sumie chyba z dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Więc granie samej Zoni na Nautilusa czasem jest nawet ok, bo no to wyklucza tego czempiona troszeczkę z gierki, powiedziałbym. Znaczy, może nie wyklucza, ale no nie może w ciebie zengage'ować tak łatwo, tak jak, jakby mógł normalnie. Z tego co pamiętam, to Canyon chyba zrobił raz golemy w tej gierce, na pierwszym clearze, a później ich nie tykał. Albo może dwa razy zrobił, ale no tak jak mówię, robienie golemów na solo queue no nie jest dobre. Znaczy, jak klikniecie taba, to widzicie, że Sejuani ma sto dziewiętnaście creepów, a Neeko ma osiemdziesiąt osiem. I sobie mówicie, no chyba jungle gap, no ale tak naprawdę on wygrał bota totalnie, co? Gankując. A ta Sejuani gankowała mida Akshana, który jest totalnym trollem. Więc no trafiło się, jakby nie mieli takiego trolla na tym midzie, no to wydaje mi się, że ta Sejuani byłaby no troszeczkę useless. Dobra, co on teraz robi? Mo- W miniona się pewnie zmieni.
Okej, nie zmienił się w miniona. W Warda. Postawił pinka i się w niego zmienił teraz. Hopsnął sobie. O, i patrzcie, jak on tak chodzi, żeby meczował się, żeby się pasek wyrównał, żeby przeciwnicy myśleli, że to jest pink ward. Ej, jeszcze Rel rzuciła na niego E, czyli jak przeciwnicy sobie face checkują, to dostaną podwójne C C, albo potrójne może nawet. Ej, oni to będą wchodzić, patrzcie na to, patrzcie na to. Okej, bo widzą, że Ezreala nie ma i wzięli wave'a, teraz będą szli po wizję. Okej. Nie czyszczą tego. O Boże, biedna Jinx. O bo... Ale co możesz zrobić w takiej sytuacji, no? Jeśli grasz A D carry, albo, nie wiem, jakimś, no nie wiem, nawet magiem, to musisz być taki ostrożny, kiedy grasz na te Neeko. To jest masakra. No i chyba Baron z tego będzie. Ja nie wiem, czy ona się może zmienić w Barona. Chyba Baron chyba się nie rusza, więc nie może. Albo by śmieszny, taki chodzący Baron. Pamiętam w sezonie pierwszym Poppy mogła przesuwać Barona. Kiedyś było coś takiego. Jak piszecie sobie Poppy Moving Baron, to zobaczycie filmik z pierwszego sezonu Lola, czyli trzynaście lat temu, jak oni, jak, <laughs> jak, jak Poppy przesuwała Nashora, to tak, ta gra była taka obrzydliwa wtedy. Znaczy obrzydliwa, no. Urocza była na swój sposób. Ale teraz graficznie jest dużo lepiej. No tak jak wszystko, nie? Poszło do przodu. Okej, zmieni się w miniona chyba tutaj od razu. Tutaj będzie miał buffa też? Patrz, ej, ale głupie! On traci... Miniony tracą buffa. Okej, co się dzieje? Miniony tracą buffa, kiedy on jest zmieniony. Okej, czyli ktoś inny musi buffować te miniony, patrzcie. Ale czy on też dostanie buffa? On nie dostaje buffa, okej. Mamy buga dla Riotu, okej? Bo on jako minion te, też <laughs> powinien dostać buffa tak naprawdę. Albo dopiero jak się zmieni w miniona, kiedy on jest zbufowany. Ale nie przez niego, tylko przez teammate'a. To może wtedy by miał zbufowanego miniona? Nie wiem. Ciekawe. Ale on może atakować na przykład hopkę? Mógłby się wysadzić tą hopką? Nie wiem, tak mnie to ciekawi. Ale kampi tym minionem, rozumiecie? Bo jest taki malutki, to go... To go mogą nie widzieć też. Okej, co tu się dzieje? Rzuca Hex Flasha, to o czym mówiłem? Hex Flash trójka w czwóreczkę, Protobel do przodu, five man ulti! No i tutaj po gierce jest, ty! A to nie wyglądało tak łatwo. A nagle Hex Flash piątkę z ereczką. No i mamy... Mamy, <laughs> nie wiem. F F-a mamy. Dobra. Dzięki za oglądanie, zostaw łapsona w górę. A tutaj masz giereczkę, gdzie Canyon, właśnie ten jungler, totalnie dominuje Nidalką w dżungli. A to jest najnowszy film, czyli Faker na najlepszym Katarzynie na świecie, K T Wolda. Zapraszam do oglądania, odpalaj, rozumiesz?